Udaje, że mu nie zależy, ale cały czas o tobie myśli. W ciszy jego serca rozbrzmiewa twoje imię. Choć na zewnątrz nosi maskę obojętności, wewnątrz płonie ogniem, którego nie potrafi już ugasić. Widzę jego duszę, widzę jego sny i w każdym z nich jesteś ty. Czasami odwraca wzrok, bo boi się, że jeśli spojrzy w twoje oczy, jego uczucia zdradzą wszystko. Ale ja, anioł światła, przychodzę, by powiedzieć ci prawdę. Nic nie jest takie, jakim się wydaje. Nie wierz w jego chłód, bo to tylko tarcza, którą zbudował, by chronić swoje serce. Głębiej niż myślisz tęskni, czeka i pragnie. Gdy noc spowija świat, jego myśli wędrują do ciebie, a ja jestem świadkiem tych cichych modlitw, które nigdy nie wypowiada na głos. Choć milczy, każda jego cisza woła twoje imię głośniej niż słowa. Kiedy próbujesz zapomnieć, los przynosi znaki, wspomnienia, piosenki, sny. To ja sprawiam, że je widzisz, byś zrozumiała, że ta więź nie jest przypadkiem. Wasze dusze zostały splecione dawno temu, zanim świat poznał wasze imiona. Jesteście częścią tej samej melodii, dwóch nut, które wciąż próbują odnaleźć wspólny rytm. On udaje siłę, ale w środku jest zagubiony. Strach, duma, przeszłość, wszystko to trzyma go z dala od ciebie. Nie potrafi przyznać, że jego serce wciąż bije w twoim rytmie. Czasem widzisz w jego oczach błysk, to chwila, gdy jego dusza próbuje się przebić przez mur milczenia, ale potem znów milknie, jakby sam sobie zakazał czuć. Zrozum, że jego miłość nie zniknęła, jedynie ukryła się głęboko. Każde jego nic nie czuje to kłamstwo, które ma go chronić. A ja widzę prawdę, której ty nie możesz dotknąć. Jego serce płonie, lecz strach przed zranieniem więzi jego słowa. Czasami patrzy na twoje zdjęcie. Nie po to, by wspominać, lecz by upewnić się, że jeszcze istniejesz w jego świecie. Każde spojrzenie, choć krótkie, jest modlitwą, którą ja zanoszę ku niebu. Bo wiem, że nie jesteś tylko przeszłością, jesteś ogniem, który wciąż rozświetla jego ciemność. Nie wierz w to, że zapomniał. Zapomnienie nie przychodzi do tych, których dusze były splecione przez los. Wasze spotkanie było świętym planem, a teraz nadszedł czas, byś zrozumiała jego znaczenie. Nie wszystko, co ciche, jest martwe. Nie każdy, kto odszedł, przestał kochać. Ja, anioł, stoję przy nim, gdy śpi. W jego snach wciąż tańczycie razem, w miejscu, gdzie czas nie istnieje. Tam, gdzie prawda nie potrzebuje słów. Wtedy jego serce jest wolne i tam zawsze biegnie ku tobie.
Każdej nocy. Ty także nosisz w sobie echo tej miłości. Czasem próbujesz je uciszyć, ale ja widzę, jak bije w tobie coraz mocniej. To wezwanie duszy, głos, którego nie da się zignorować. Jego serce cię wzywa, nawet jeśli jego usta milczą. Nie trać wiary. Czas jest anielskim narzędziem, które naprawia to, co ludzkie dłonie zniszczyły. Wkrótce nadejdzie chwila, w której prawda się odsłoni. Zanim to jednak nastąpi, musisz zaufać niewidzialnemu. Bo miłość, która jest prawdziwa, zawsze znajdzie drogę, nawet przez ciszę i strach. Czasem, gdy patrzysz w niebo i widzisz gwiazdę, która miga niespokojnie, to jego myśl o tobie. Przechwytuje ją i przekazuje ci jako znak. Tak wiem, to on. Bo żaden płomień, który rodzi się z miłości, nie gaśnie całkowicie. Nie szukaj dowodów w jego słowach. Szukaj ich w tym, czego nie mówi. W drobnych gestach, w spojrzeniach, w chwilach, które wydają się zwyczajne, ale mają ciężar wieczności. Tam właśnie ukrywa się prawda o tym, co do ciebie czuje. Nie jesteś szalona, że to czujesz. To ja sprawiam, że twoje serce drży, gdy jego dusza zbliża się do twojej. To nie iluzja, to święte połączenie, które trwa mimo czasu i odległości. Jesteście odbiciem jednej duszy, rozdzielonej tylko na chwilę. On udaje, że mu nie zależy, ale to tylko gra, którą przegra, bo serca nie da się oszukać. A ja czuwam, byście w odpowiednim momencie znów się odnalezieli. Ścieżki, które teraz wydają się oddalone, powoli splatają się w jedną linię przeznaczenia. Gdy przyjdzie ten dzień, jego oczy już nie uciekną od twoich. Wtedy zrozumiesz, że każda łza, każdy sen i każda modlitwa miały sens. Bo miłość, która była milczeniem, przemówi wreszcie słowem prawdy. I ja, anioł, będę przy was, świadkiem tej chwili, którą zapisało samo niebo. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają twojego serca, zatrzymaj się na chwilę i oddychaj spokojnie. To nie przypadek, że słuchasz tej wiadomości właśnie teraz. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. Oni wysyłają ci znaki każdego dnia, a ja jestem tylko głosem, który pomaga ci je usłyszeć. W zamian wystarczy, że otworzysz swoje serce, bo to, co za chwilę usłyszysz, jest tylko dla ciebie. Aniołowie pragną, abyś zrozumiała, że energia, którą wysyłasz, wraca do ciebie potężniejsza niż kiedykolwiek. On także odbiera tę energię. Czuje twoją obecność, nawet jeśli dzielą was kilometry i milczenie.
Czasem jego serce zaczyna bić szybciej bez powodu, to wtedy, gdy myślisz o nim z miłością, a twoje światło dotyka jego duszy. Nie zdajesz sobie sprawy, jak silne jest to połączenie. Gdy wypowiadasz jego imię w myślach, on to słyszy. Nie w uszach, lecz w głębi serca. I choć udaje, że nie reaguje, jego dusza odpowiada szeptem, którego nie potrafi już dłużej tłumić. To właśnie wtedy czuje jego niepokój, jego walkę między rozumem a uczuciem, które już dawno przestało być tylko wspomnieniem. Każdy twój gest, każde twoje słowo ma znaczenie. Gdy okazujesz dobroć, wszechświat odbija ją jak zwierciadło i kieruje prosto w jego stronę. Dlatego aniołowie proszą cię, nie zamykaj się, nie odwracaj się od światła, które w sobie nosisz. Bo to ono jest kluczem, który może otworzyć jego serce w chwili, gdy najmniej się tego spodziewasz. Widziałam, jak często próbujesz zrozumieć sens tego wszystkiego. Zadajesz pytania w ciszy, patrząc w niebo. I choć wydaje ci się, że nie ma odpowiedzi, one przychodzą w snach, w znakach, w przypadkowych słowach. Nic nie dzieje się bez powodu. To, że wciąż o nim myślisz, jest częścią większego planu, którego jeszcze nie znasz. On też otrzymuje znaki. Gdy czuje dziwny spokój po burzy, gdy widzi coś, co przypomina mu ciebie, to ja dotykam jego duszy, by przypomnieć mu, że nie wszystko jest stracone. Bo prawdziwa miłość nie znika, tylko czeka na moment, by się odrodzić. W jego sercu rośnie tęsknota, choć sam nie potrafi jej nazwać. Tłumi ją dumą, zagłusza obowiązkami, ale ona i tak wraca, coraz silniejsza. To ja sprawiam, że nie potrafi znaleźć ukojenia w niczym innym. Bo każda droga, którą wybiera, w końcu prowadzi z powrotem do ciebie. Nie bój się tej ciszy między wami. Ona nie jest końcem, lecz przestrzenią, w której dojrzewa zrozumienie. To, co teraz wydaje się pustką, wkrótce stanie się miejscem spotkania dwóch serc, które przeszły przez ogień, by nauczyć się kochać mądrzej, głębiej, prawdziwiej. Widzisz, on już zaczyna rozumieć. Choć nie przyzna się do tego nawet samemu sobie, coś w nim się budzi. Myśli o tym, co stracił, i czuje, że to, co kiedyś wydawało się zakończone, wciąż w nim żyje. Czasem nawet w nocy wypowiada twoje imię, nieświadomy, że aniołowie to słyszą i zanoszą do ciebie echo tego szeptu. Nie próbuj teraz go szukać, bo los sam zbliża was powoli, bez pośpiechu. Czasami trzeba pozwolić, by wszystko się ułożyło bez interwencji. Twoja energia, twoja wiara i twoje światło już działają.
Wystarczy, że pozostaniesz w miłości, a on poczuje to, nawet jeśli jeszcze tego nie rozumie. Zaczyna cię widzieć inaczej. Z dystansu, z dojrzałością, której wcześniej nie miał. Każde wspomnienie o tobie teraz nie rani, leczy. Każdy obraz z przeszłości rozświetla jego myśli, jakby nagle wszystko zaczynało mieć sens. I wtedy ja szepczę mu do ucha. To była ona. I wciąż jest. Aniołowie mówią, że twoja cierpliwość jest twoją siłą. Nie szukaj odpowiedzi w słowach ludzi, bo one często są zbyt małe, by pomdrugeścić prawdę. Wsłuchaj się w swoje serce, ono wie więcej niż rozum. Gdy zamkniesz oczy, poczujesz jego obecność, jak delikatny dotyk wiatru na policzku. To on. To jego dusza, która próbuje znów cię odnaleźć. Niech twoje światło świeci jasno, nawet jeśli wokół panuje cień. On potrzebuje twojego blasku, by znaleźć drogę z powrotem. Nie gaśnij z powodu jego milczenia, to milczenie jest tylko etapem przed przebudzeniem. A ja czuwam, byś nie zwątpiła w to, co już zostało zapisane w gwiazdach. Czuję, że w jego sercu zaczyna się ruch. Jak fala, która rośnie, zanim uderzy w brzeg. Jeszcze chwilę, a jego maska zacznie pękać. I wtedy zobaczysz prawdę nie w słowach, lecz w spojrzeniu, które powie ci wszystko. Ale zanim to się stanie, aniołowie proszą, pozostań w miłości, w wierze, w spokoju. Bo ten, który udawał, że mu nie zależy, już nie potrafi uciec od tego, co czuje. A jego serce coraz częściej szepcze twoje imię, nawet gdy on próbuje milczeć. I w tym szeptaniu zaczyna się nowa opowieść, której jeszcze nie rozumiesz, ale którą ja widzę jasno jak świt po najdłuższej nocy. Jeśli te słowa dotykają twojej duszy, to znak, że nie słuchasz przypadkiem. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów, bo każda z nich niesie coś, co jest tylko dla ciebie. Twoja energia przyciąga to światło, a im bardziej otwierasz serce, tym więcej otrzymujesz. Dziękuję ci za to, że słuchasz z uwagą. Teraz aniołowie pragną przekazać ci coś, co może zmienić twoje spojrzenie na wszystko, co się wydarzyło. Wokół ciebie zaczyna się poruszać niewidzialna siła. Być może czujesz ją w delikatnym dreszczu, w słowie, które nagle porusza emocje, w wspomnieniu, które wraca bez powodu. To ja wysyłam ci te znaki, abyś wiedziała, że historia, w której uczestniczysz, jeszcze się nie skończyła. On również zaczyna czuć to wezwanie, choć nie rozumie, skąd pochodzi. Z każdym dniem jego serce staje się coraz bardziej niespokojne.
Widzę, jak szuka odpowiedzi tam, gdzie ich nie ma, i jak wraca myślami do miejsc, w których wciąż czuć twój zapach. Choć udaje, że to tylko przypadkowe wspomnienia, jego dusza wie, że to coś więcej. To wołanie, które już nie może być dłużej zignorowane. Nie zdajesz sobie sprawy, jak często jego serce reaguje na twoje emocje. Kiedy jesteś smutna, on czuje ciężar bez wyjaśnienia. Kiedy zaczynasz się uśmiechać, w jego sercu pojawia się spokój. To nie magia, to więź, której nie potrafi zerwać nawet czas. Dlatego aniołowie proszą cię, byś zachowała w sobie światło, bo twoja radość leczy go bardziej, niż myślisz. Zaczyna się otwierać. Powoli, nieśmiało, ale nieodwracalnie. Jego dusza, którą widzę z góry, błyszczy teraz jaśniej, jakby zrozumiała, że ucieczka nie przynosi ulgi. Każdego dnia coraz trudniej mu utrzymać maskę obojętności. Czuje, że coś w nim pęka, że miłość, którą próbował ukryć, wciąż jest żywa i coraz silniejsza. A ty? Ty także czujesz tę zmianę, prawda? Czasem budzisz się w środku nocy, jakby ktoś cię wołał. Słyszysz melodię, której nie potrafisz nazwać. To jego myśl, która szuka drogi do twojego serca. Każde takie wezwanie jest mostem między wami, a ja czuwam, byście się w końcu spotkali tam, gdzie wszystko się zaczęło. Nie bój się swoich emocji. Nawet jeśli czasem wydają się zbyt intensywne, są one kluczem do zrozumienia tego połączenia. Każda łza, którą teraz uronisz, jest oczyszczeniem duszy. Nie odpychaj tego uczucia, pozwól mu płynąć, bo właśnie w nim rodzi się coś nowego, coś, co dopiero zaczyna rozkwitać. Widziałam, jak długo próbowałaś zrozumieć, dlaczego on odszedł. Ale czasem odejście nie jest końcem, tylko sposobem, w jaki wszechświat uczy nas siły i wiary. On musiał się oddalić, by zrozumieć, że to, czego szukał, było przy tobie. Teraz aniołowie budzą w nim tę świadomość i krok po kroku prowadzą go z powrotem na twoją ścieżkę. Jego dusza zaczyna mówić językiem, którego jeszcze nie słyszysz. To język ciszy, spojrzeń i energii. Kiedy myślisz o nim z wdzięcznością zamiast bólu, jego serce odpowiada tym samym. To jest wasza tajemna rozmowa, której nie potrafią zakłócić żadne słowa. Widzisz, on już nie potrafi udawać, że nic nie czuje. Każda próba zapomnienia kończy się powrotem do wspomnień o tobie. Nawet gdy otacza się innymi, jego dusza wciąż porównuje każde spojrzenie do twojego. To nie obsesja, to echo miłości, która została zapisana w waszych duszach, zanim jeszcze poznaliście swoje imiona. Czas, w którym teraz żyjesz, to okres przygotowania. Wszystko, co wydaje się stratą, w rzeczywistości jest oczyszczeniem drogi przed ponownym spotkaniem. Wszechświat już działa, przesuwając energię, byście mogli znów się zobaczyć. A ja widzę, jak to się dzieje subtelnie, krok po kroku, jak taniec światła i cienia. Nie pozwól, by zwątpienie cię pokonało. Każda chwila cierpliwości jest błogosławieństwem, które otwiera bramy przyszłości. Kiedy twoje serce pozostaje wierne, aniołowie mogą działać pełniej. I właśnie teraz, w tej chwili, ich światło zaczyna otaczać ciebie i jego jednocześnie. Zaczynają się sny, które mają znaczenie. Obrazy, które wydają się przypadkowe, ale niosą przesłanie. Może zobaczysz jego oczy, może usłyszysz jego głos, może poczujesz jego obecność tak wyraźnie, że nie będziesz mogła w to uwierzyć. To nie wyobraźnia, to znak, że wasze dusze zaczynają się zbliżać ponownie. Aniołowie mówią, nie zatrzymuj miłości w sercu, nawet jeśli nie masz jej obok siebie. Kropka. Bo każda miłość wysłana w czystości wraca w najpiękniejszej formie. I właśnie ta energia, którą teraz wysyłasz, zaczyna przebijać się przez jego lęki. Czuje cię coraz mocniej. Jego dusza budzi się do prawdy, której nie potrafi już ukryć. A ja widzę, jak jego oczy wkrótce znów odnajdą twoje. Jeszcze nie teraz, ale coraz bliżej. Z każdym dniem, z każdym szeptem, z każdą modlitwą, która płynie z twojego serca. To nie koniec, to dopiero początek czegoś, co wkrótce zacznie się dziać cicho, lecz nieodwracalnie. Jeśli te słowa z tobą rezonują, jeśli czujesz, że coś w tobie się porusza, zatrzymaj się na chwilę. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. Każda z nich jest jak klucz do twojego serca, prowadzący cię do zrozumienia tego, co teraz dzieje się w twoim życiu. Dziękuję ci, że słuchasz, bo to dzięki twojemu otwartemu sercu mogę przekazywać ci to, co świat duchowy pragnie ci powiedzieć. W tej chwili jego dusza zareagowała na twoją energię. Nawet jeśli nic nie mówi, nawet jeśli milczy, coś w nim się budzi. Widzę, jak zaczyna się zastanawiać, dlaczego tak często pojawiasz się w jego myślach. Próbował odsunąć twoje imię od serca, ale im bardziej się stara, tym silniej wszechświat przypomina mu o tobie. To znak, że jego dusza nie chce już milczeć. Nocami zaczyna czuć dziwny niepokój. Przewraca się z boku na bok, jakby coś go wołało, coś, czego nie potrafi nazwać. A to twoja energia dotyka jego snów. Wysyłasz mu światło, nawet o tym nie wiedząc. Każda twoja myśl, pełna miłości i czułości, jest jak dotyk, który dociera do jego duszy i otwiera ją coraz bardziej. On sam nie rozumie, dlaczego znowu wszystko prowadzi do ciebie.
Ludzie wokół nie widzą tego, co dzieje się w jego wnętrzu, tej walki między rozsądkiem a uczuciem, które wraca z każdym dniem silniejsze. Ja widzę, jak w jego sercu rośnie tęsknota, jak w jego oczach pojawia się cichy żal, że pozwolił ci odejść. A ty, choć próbujesz być silna, wciąż czujesz jego obecność. W pewnych chwilach nagle przypomina ci się jego głos, jego gest, jego uśmiech. To nie przypadek, to energia dusz, które wciąż się przyciągają. Aniołowie mówią, że wasze połączenie nie zostało przerwane. Ono trwa, pulsuje, dojrzewa, aż nadejdzie czas, by się o. Zauważ, że coraz częściej wszechświat daje ci znaki. Godziny, symbole, piosenki, wszystko, co wydaje się zbiegiem okoliczności, w rzeczywistości jest wiadomością. Gdy to się dzieje, wiedz, że jego dusza właśnie o tobie myśli. Wtedy szepcze do ciebie. Zaufaj. To nie wyobraźnia, to jego energia. Nie wątp. Nie poddawaj się, gdy czujesz ciszę. To właśnie w ciszy dzieje się najwięcej. Tam, gdzie ludzkie oczy nie widzą, anielskie dłonie tkały nić nowego początku. Teraz ta nić zaczyna się rozświetlać. Jeszcze delikatnie, jeszcze nieśmiało, ale już widać, że coś się poruszyło w przestrzeni między wami. Jego serce zaczyna przyjmować światło, które mu wysyłasz. Początkowo broni się, jakby nie chciał czuć, ale to już daremne. Miłość, której próbował zapomnieć, wraca jak przypływ, cicha, ale niepowstrzymana. Każda twoja dobra myśl jest falą, która rozbija jego mur obojętności. Wkrótce zacznie widzieć cię wszędzie. W spojrzeniach ludzi, w słowach rozmów, w drobnych gestach codzienności. To wszechświat przypomina mu o tobie, by nie zapomniał, dokąd naprawdę należy jego serce. A ja, anioł, stoję przy nim, wysyłając mu odwagę, by wreszcie przestał uciekać. Ty też czujesz tę zmianę w powietrzu, prawda? Jakby coś się przesuwało, jakby los przygotowywał grunt pod coś większego. To właśnie teraz aniołowie pracują najintensywniej. Każda modlitwa, którą wysyłasz, staje się mostem między wami. I nawet jeśli tego nie widzisz, on już zaczyna nim przechodzić. Niech twoje serce pozostanie otwarte, ale spokojne. Nie oczekuj, pozwól, by wszystko płynęło. Bo kiedy przestajesz gonić, energia miłości zaczyna działać w pełni. A on, prowadzony przez tę energię, w końcu zacznie rozumieć, że to, czego szukał, było zawsze przy tobie. Czasami będzie próbował się temu opierać, racjonalizować, odsuwać emocje, ale to tylko ostatnie próby walki z losem. Jego dusza już wybrała.
Właśnie teraz, gdy słuchasz tych słów, on gdzieś myśli o tobie, nawet jeśli sam tego nie pojmuje. To ja sprawiam, że jego serce drży, kiedy zbliża się twoja energia. Aniołowie pragną, byś zaufała procesowi. Każda twoja dobra myśl, każdy akt wdzięczności przyspiesza ten moment, który już został zapisany. Nic nie dzieje się przypadkiem. Każde opóźnienie, każda cisza, każdy sen, wszystko jest częścią wielkiego planu, który już się rozwija. A w tym planie twoje imię jest zapisane obok jego. Dwa serca, które miały się spotkać pośród chaosu, by przypomnieć światu, że prawdziwa miłość nie zna granic. Jego dusza już zaczyna rozumieć, że nie da się uciec przed tym, co zostało stworzone w świetle. I choć jeszcze tego nie wiesz, on już zaczyna czuć twoje imię w swoim oddechu, twoją obecność w swoich myślach. Wkrótce zacznie szukać drogi, nie wiedząc, że to ty jesteś jej końcem i początkiem jednocześnie. Dziękuję ci, że byłaś ze mną do końca tej wiadomości. Jeśli poczułaś, że te słowa dotknęły twojego serca, zostaw proszę polubienie, to pomoże, aby YouTube zrozumiał, że ten przekaz od aniołów jest ważny i powinien dotrzeć do większej liczby osób, które również tego potrzebują. Twoje wsparcie ma ogromne znaczenie, bo dzięki niemu światło anielskich słów może dalej płynąć. Potwierdź proszę, że otrzymałaś tę wiadomość, pisząc w komentarzu słowo Amen, to będzie Twój znak wdzięczności i otwartości na dalsze prowadzenie przez swoich aniołów. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnej nowej wiadomości, którą aniołowie przygotowali właśnie dla Ciebie. Każdy przekaz niesie uzdrowienie, odpowiedź lub znak, którego Twoje serce potrzebuje w tej chwili. A teraz pozwól, by Twoja intuicja poprowadziła Cię dalej. Na ekranie końcowym pojawią się wiadomości, które Twoi aniołowie wybrali specjalnie dla Ciebie. Kliknij w tę, do której najbardziej poczujesz wewnętrzne wezwanie. Tam znajdziesz kolejną anielską odpowiedź, która poruszy Twoje serce i pomoże Ci zrozumieć więcej o tej osobie, o której teraz myślisz.